Co wolicie, gryźć czy oblizywać jedzenie? A może lepiej w ogóle go nie dotykać? Już za chwilę się o tym przekonamy. Pomoże nam w tym nowy challenge. Ciekawe, co dostaniemy. Kaktus? Na szczęście nic nie mam, więc nie będę musiała go dotykać. Tylko nie to, muszę go ugryźć. A ja muszę polizać. To też nie jest zbyt miłe. Dobra, nie ma co tracić czasu. Smacznego! Monika, jesteś taka miła, dziękuję. Tak się boję. Zmieniłam zdanie.
What?
Tak nie wolno. Chwileczkę, wpadłam na genialny pomysł.
What?
Nie rozumiem, co robisz. Przeprowadzam skomplikowaną operację usunięcia igieł. Nie będzie to łatwe, ale dam radę. Penseta? Proszę. Dziękuję, Lili. Nigdy nie zapomnę, że mi pomogłaś. Póki co wszystko idzie okej. Radzę sobie doskonale. Ostrożnie, Betty! Igły lecą prosto na nas. Ojej, jesteś cała spocona. Pozwól mi wytrzeć ci czoło. Skończyłam. Super, możecie mi pogratulować. Teraz z łatwością mogę polizać kaktusa. I po wszystkim, to wcale nie było trudne. Ale smak pozostawia wiele do życzenia. O nie, teraz moja kolej. To niesprawiedliwe. Odmawiam. Ale sama mówiłaś, że nie wolno tego robić. Jedz! Nie chcesz? No to będę musiała interweniować. Co ty zrobiłaś? Dlaczego? Ale to obrzydliwe. Jest bardzo gorzkie. Aż ci buzię wykręciło. Ej, Lili, uważaj! Nie musisz na mnie pluć. Przepraszam, nie mogłam się powstrzymać. Jakie to jest ohydne. Teraz muszę umyć czoło. O nie, wszystko jest zielone. Dzięki, Lili. No i gdzie jest nasze jedzenie? Ojej, to pizza! Co za szczęście! Spójrzcie, jaka apetyczna.
Wow!
Chcę jej spróbować. Tak, aż mi ślinka cieknie. Weźmy po jednym kawałku. Auć, moja głowa! To boli! Trzeba było częstować się po kolei. Zapomnieliśmy o kartkach. Super! Będę mogła polizać pizzę. A ja mogę ją zjeść. Ekstra, to mi się podoba. Gratulacje, a ja zostałam z niczym. Będę musiała siedzieć i patrzeć, jak ją jecie. No dobra, zaczynam. Ej, a gdzie się podziała pizza? Wendy, dlaczego ją zabrałaś? Bo muszę być pierwsza. Co za niesamowity aromat. Jest po prostu boska. Och, te plasterki są niesamowite. Zak, no co tak patrzysz? Przestań jeść moją pizzę, możesz ją tylko polizać. Wendy, przestań!
Coś mówiłeś? Przykro mi, ale nic nie słyszę. Przestań, proszę, żebyś przestała. Nie mogę na to patrzeć. Pizza znika na moich oczach. Jest pyszna, smakuje rewelacyjnie. Spójrzcie tylko na tą kiełbasę. Jak możesz to jeść? To niesprawiedliwe. To było naprawdę dobre. Nic już nie zostało, tylko ciasto. To jest wbrew zasadom, Wendy. I co ja mam teraz zrobić? Nie chcę dojadać resztek. Nie wyglądają zbyt apetycznie. Dzięki, Wendy. Zapamiętam to. Dobra, muszę się jakoś zadowolić tym, co mam. Fu, to obrzydliwe. Smakuje jak popiół. Ciasto jest bardzo gorzkie. Jest tylko trochę podpieczona. Jadłam ją bardzo szybko. Wendy, wkurzyłaś mnie. Dostaniesz nauczkę. Poczęstuj się sosem. Dlaczego oblałeś mnie keczupem? Nawet nie próbuj. Ja jestem przygotowana. Nie sądziłem, że jesteś taka zapobiegliwa, Mary. No to teraz nadszedł czas na pizzę. Jestem pewien, że ketchup poprawi smak tych resztek. No, jakoś lepiej pachnie. No, całkiem niezłe. Mój plan zadziałał. Mam nadzieję, że tym razem dostaniemy coś smacznego. O nie, myliłam się. To jest kompletna porażka. Nie chcę lizać ośmiornicy. Nie marudź, ja będę musiała ją gryźć. Współczuję. Dobrze, że mi się poszczęściło. Ale chętnie zobaczę, jak sobie z tym poradzicie. No częstujcie się, dziewczyny. Dobra, chcę to zrobić jak najszybciej i zapomnieć. Co za obrzydliwe macki. To najgorsza rzecz, jaką kiedykolwiek próbowałam. Co się z tobą dzieje? Pomocy! Ośmiornica przystała się do mojego języka. Ups! To było niechcący. Ojej, Monika, powinnaś przejrzeć się w lustrze. Nie trzeba, już wszystko okej. Teraz ty, Lili. Tylko nie to, nie chcę. Mogę się wycofać? Dobra, wygląda na to, że się nie dogadamy. Zrobię, co muszę. To najbardziej obrzydliwa rzecz, jaką kiedykolwiek widziałam. Kurczę, ta ośmiornica żyje! Pomóżcie mi, ona chce mnie zaatakować. Zabierzcie ją ode mnie. Biedna Lili, współczuję jej. Jak to boli, uderzyła mnie. Chyba ośmiornica ucieka. O nie, chce na mnie skoczyć. To straszne! Trzymaj się, Betty! O nie, chyba przepadła.
Jajko? Czy to jakiś żart? Nie chcę tego próbować. Szczerze mówiąc, ja też nie. Taki poczęstunek wygląda trochę przerażająco. Mam nadzieję, że nie będę musiała go nawet dotykać. Niestety będziesz musiała, Mary. Szczęście jest teraz po mojej stronie. Za co spotyka mnie taka kara? Nie chcę tego jeść. Wygląda na to, że ty i ja stoimy po tej samej stronie barykady, Zak. To nie jest nasz dzień. Dość gadania, do dzieła. Nie poganiaj nas, Wendy, to nie jest takie proste, jak myślisz. Fu, nigdy nie lubiłem jajek. Boję się tego nawet dotknąć. Trzymaj się, Zak, musisz to zrobić.
Oh no!
To jest bez smaku i to nawet lepiej. Dobra, zrobiłem to. Teraz ty, Mary. Ojej, co się ze mną dzieje? To pióro, skąd się wzięło?
What?
To obrzydliwe. Mam nadzieję, że ja tego nie dostanę. Zak, prawie zjadłeś to pióro. No bardzo śmieszne. Zobaczymy, jak teraz się będziesz śmiać. Dobry nastrój mnie opuścił, ale jestem pewna, że dam sobie radę. Ojej, spójrzcie, co tam jest. Wendy, coś widzisz? Kupili to, jak łatwo ich oszukałam. O, w końcu dotarłam do domu z zakupami. Wszystko jest takie świeże, super. Moje ulubione chipsy. Czas rozpakować torbę i coś przekąsić. O, cytryna pachnie tak aromatycznie. Położę ją na stole, zobaczymy, co tu jeszcze mamy. Ciastka? Chcę ich spróbować już teraz. Wyglądają pysznie. Ej, co to jest?
What the?
Kto rzucił we mnie surowym jajkiem?
Excuse me.
Nie daruję tego. Zaraz się odegram. Mam cały karton jajek. Wykorzystam je. Właśnie tak. Mam nadzieję, że jajka trafiły do celu. Co to ma być? Pomocy! Ktoś rzucił w nas całym tuzinem jajek. Obawiam się, że to wszystko przeze mnie. To straszne, jestem cały brudny. A masz, Mary, nigdy więcej nas nie okłamuj. Została już tylko jedna runda i jak na razie bardzo mi się podoba. Tak, już nie mogę się doczekać, kiedy spróbuję tego lizaka. No i proszę, niestety ja mam pecha. Szkoda. Spójrzcie na tego ogromnego czupa chupsa. Nigdy wcześniej takiego nie widziałam. Na waszym miejscu nie zbliżałabym się do niego, jest mój. Ja też mogę go spróbować. Dopiero po tym, jak go poliżę i to nie będzie tak szybko. Nie mogę się od niego oderwać. Lizak jest przepyszny, palce lizać.
Jesz tak apetycznie, że nie mogę się doczekać, kiedy też go spróbuję. Poczekaj na swoją kolej. Przynajmniej Monika ma na co czekać, a ja nigdy nie poznam tego cudownego smaku.
Come on!
Wygląda na to, że ja też. Lili prawie wszystko zjadła. Oddaj to natychmiast. To niesprawiedliwe, muszę spróbować chociaż tego małego kawałka. Wow, to jest pyszne. Szkoda, że tak mało. Przepraszam, Monika. Nie rozumiem, co jest w tym zabawnego. Same się o to prosiłyście. Dam wam nauczkę. Łapcie, proponuję się schować. Co ty wyprawiasz? Przestań, nie rób tego. Nie będziecie się więcej ze mnie nabijać. Uciekaj, Betty! Ej, ja otwieram. Wow, jaki apetyczny burger. Ej, a ty co? Róbmy wszystko zgodnie z zasadami. Ale z ciebie nudziara. Trzymaj. I ty też, Rose. Sprawdźmy. Nie, no czemu mam takiego pecha? A ja mam szczęście. Ja też. Ty będziesz gryzła. Więc ja pierwsza. Nie, bo ja. Nie ma mowy, to mój burger. Nie. Tak, wygrałam. Ojej, to tylko liść sałaty. Za szybko się ucieszyłaś, co, Rose? Jedz swoją sałatę. Mmm, jakie to apetyczne. O tak, uwielbiam ser. Jakie to pyszne palce lizać. I kotlecika też poliżę. Dobra, Rose, burger jest twój. Proszę bardzo. O nie. Polizałaś go całego. Zaraz zwymiotuję. Smacznego. Dobra, dam radę to zrobić. Uda mi się. O nie, nie czuję się najlepiej. Gryź, gryź, Rose. Dobra, już skończyłam. Nie chcesz więcej? No dobra. A może ty, Suzy? Nie, dziękuję. Może jednak się namyśliłaś. Zjadaj już. No jak chcecie. Mam takie wspaniałe koleżanki. Co za ohyda. Zaraz zwymiotuję. Palce lizać. Co to za dziwny zapach? Czy to ty, Kate? To serio ja? No rzeczywiście mogłam zmienić bluzkę. O nie! Co za smród, to ryba! Szybko sprawdźmy, kto co będzie robił. Daj mi to, Kate.
O nie! Jak to się stało, że mam takiego pecha? A ja będę musiała to ugryźć. Już mi niedobrze. Dziewczyny, no to bawcie się dobrze. Ty pierwsza, Kate. Nie ma mowy, ty zaczynaj. Ty! Nie, bo ty! Ty! A właśnie, że ty! Ty! Dobra. Wystarczy, bo to się nigdy nie skończy. Pomogę wam. Raz, dwa, trzy, cztery. Ty pierwsza, Suzy. Głupia wyliczanka. Fu, jaka obrzydliwa ryba. No dobra, zaczynam. Nie mogę uwierzyć, że to zrobiłam. Ochyda. Oj, ryba mnie spoliczkowała. Jak ona mogła? Mam jej dosyć. O nie! Wpadła mi prosto do buzi. Jej szalone oczy się ruszają. Daj mi ją. Ojej. No i po problemie. Uff, dzięki, Rose. Ciekawe, co będzie w tej rundzie. O nie, to ogromna ośmiornica. Wygląda tak przerażająco. Dobra, sprawdźmy, kto co będzie robił. Trzymaj i ty też. Uff, co za ulga. Hurra i jeszcze raz hurra. Nie, no tylko nie to. Za co? Aaaa. Ktoś ma dziś ogromnego pecha. Zaczynajcie, dziewczyny, a ja popatrzę. Trzymaj, Rose, ty pierwsza. Co to jest? Jakiś śluz? Nie czuję się zbyt dobrze. Co za obrzydliwość. Dobra, dam radę. Chwileczkę. Nie no, jednak nie dam. Mam pomysł. Użyję pensety. Co to za ohyda? Ten paskudny śluz jest teraz na moim języku. Pomóżcie mi! Kate, zrób coś! Dobra, zaraz wszystko z ciebie wytrę. Gotowe. Sprawdźmy. Rzeczywiście, wszystko w porządku, dziękuję. Teraz będzie niezła zabawa. Suzy będzie gryzła ośmiorniczkę. A gdzie ona jest? Już wiem. Suzy, wychodź! Teraz twoja kolej. Nie chcę, proszę! Już zaczyna mnie mdlić.
Za co taka kara? Nie mogę tego nawet ugryźć. Jest jak z gumy. No dalej, ciągnij, ciągnij. Dobra, pomogę ci. No dalej. Ble, to obrzydliwe. O nie! Ośmiornica przystała się do mojej twarzy. Moja buzia, moja piękna buzia. Szkoda, że siebie nie widzisz, Kate. Nie dotykaj mnie. Jak myślicie, co czeka nas tym razem?
Ew.
Co to jest? Psia karma? Pachnie obrzydliwie. O tak, tym razem ja jestem szczęściarą. Nie, no co to ma być? Druga runda z rzędu? To straszne, dlaczego? Nie chcę tego jeść. Ja odpadam. Czekaj, czekaj. Zjadaj to. Skoro tak, to zaczynaj. No nie. Ten zapach jest po prostu okropny. Od samego patrzenia już mi niedobrze. Te kawałki są teraz na moim języku. O, mam pomysł. No, od razu lepiej. No, jest w porządku. Ej, Suzy, możesz być ostrożniejsza? Świetnie, znów jestem czysta. Trzymaj. Ej, a ty co, Kate? To twoje zadanie. No dalej, zjadaj. Smacznego. Za co to mnie spotyka? Jak to niesmacznie wygląda. Nawet nie wiem, od czego zacząć. O, akurat mam tu łyżkę. Może z jej pomocą będzie jakoś łatwiej. Ostrożnie próbujemy. Tylko troszeczkę. Fu, ochyda! Co ty robisz, Kate? Daj mi łyżkę, proszę. Trzymaj. A masz. To bolało. Przestań przeciągać. Zjadaj swoje smakołyki. Ale to nie są żadne smakołyki, to jakieś paskudztwo. Może z zamkniętymi oczami pójdzie mi łatwiej. No, to całkiem inna sprawa. Daj ci pomogę. O nie! Jestem teraz cała w karmie dla psów. Niezły widok! O nie, znowu jakieś paskudztwo. Sprawdźmy szybko, która co robi.
Mam dziś koszmarnego pecha. Uff, a ja miałam farta. Kurczę. Będzie kwaśno. No, dziewczyny? Chcę to zobaczyć. Co za aromat. Trzymaj, Suzy. Nie mam ochoty. Chociaż, no spróbuję. No wcale nie jest złe. E, coś tu nie gra. Dobra, skończyłam. Zaczekaj, nie tak szybko. Najpierw przekroimy limonkę na pół. No, teraz możesz polizać. No dobra, daj to. Oj, co za kwasota. Aż mnie wykrzywiło. No i jak się teraz czujesz, Suzy? Nie śmiej się tak, bo teraz twoja kolej, Rose. Ale, ale ja nie mam na to ochoty. Zabierz to ode mnie, słyszysz? Czyli odmawiasz? No to ci pomogę. Proszę. O nie! Jakie to kwaśne, po co to zrobiłaś? Co za ubaw, ale masz minę. Suzy, widziałaś to? Ej, obudź się! Kurczę, teraz nawet nie mam z kim pogadać. Hmm, co to za dziwny zapach? O nie, tam musi być coś obrzydliwego. Zaryzykuję i sprawdzę. O nie, niedobrze mi. Dajcie mi te kartki. Pomieszam je. Trzymajcie.
Oh no!
O nie! Nie chcę. Co za pech. Ekstra, ja mam szczęście. Auć. A ja mam, a ja mam... O nie, tylko nie to. Nie chcę oblizywać tej obrzydliwej ryby. Nie, nie zmusicie mnie, żebym ją jadła. Ale będziesz musiała. No dobra, pozwólcie mi zacząć. Nie, już mi niedobrze. Nigdy nie zacznie w ten sposób, muszę mu pomóc. Smacznego, Austin. Fu, co za ohyda, niedobrze mi. Ale masz minę. Wystarczy, Cindy, sama się o to prosiłaś, a masz. O nie, o nie! Głowa ryby jest w moich ustach! Będę musiała to przełknąć. Jakie to ohydne! Patrz, Cindy, ile jeszcze rybki na ciebie czeka! Zabierz to ode mnie! Ej, to boli! Zak, też oberwałeś. Chcę pierwsza otworzyć klosz.
Wow, to niesamowite! To tort Oreo. Losujcie szybko karty. Proszę, niech mi się poszczęści, niech mi się poszczęści. No to sprawdźmy, co mam. Co? Nic nie mam. Jak to? Ale mogę jeszcze spróbować. Nie ma mowy. Nie dotykaj tortu, nie wolno ci. Dobra, dobra, i tak nie miałem na niego ochoty. No to przewracam kartę. Wow, będę gryźć. A ja? Poliżę. Zak, nie masz takiego szczęścia jak ja. Lepiej daj mi to ciasto. No to zaczynam. Ale pyszne. Hej, zaraz wszystko zje. To jest naprawdę dobre. Oto twój tort, Cindy, to wszystko jest twoje. Nie no, nie wygląda to już tak apetycznie. Ślina Zaka, fu. Ale masz minę, Cindy. O nie, jestem cała w jego ślinie. To okropne. Śmiejecie się ze mnie, prawda? No to macie, proszę bardzo. Eee, co ty robisz? I ty, Zak, też dostaniesz. To dla ciebie. O nie, Cindy, nie rób tego! No i jak wam smakuje ciasto? Ja podniosę klosz jako pierwszy, okej? No to zaczynam. Wow, jaki fajny chupa chups.
Wow!
Jest taki apetyczny. Nie mogę się doczekać, aż go skosztuję. Dobra, wyciągamy karty. Zobaczmy, co mam. O tak, będę gryźć. A ja mam nic? Co za pech.
Oh yeah.
A ja mam... Tak, będę lizać, super. No to zaczynamy. Ja zacznę. O tak, jaki ogromny lizak. Jak mam się do niego dobrać? Wiem, spróbuję uderzyć nim o stół. Co on robi? Zaraz go rozbiję. Mam pomysł, właśnie tego potrzebuję. To jest wielki młot kowalski. Nie zadziałało? Dobra, wystarczy. Daj mi tego lizaka. Jakie to jest dobre. Ciekawe, ile czasu jej to zajmie. To najpyszniejszy lizak, jakiego kiedykolwiek jadłam. Wygląda na to, że czeka nas długa droga.
Hmm. Ojej, co się stało z moim językiem? A! Ale wyglądasz, Cindy. Mm, dobra, dobra, delikatnie nawinę i będzie dobrze. Zobaczmy, co zostało. Co? Tak mało? No trudno, wystarczy mi. O, wspaniale, pyszne! Dotarłem też do gumy w środku. To jest naprawdę dobre.
Oh yeah.
Jak apetycznie Austin to je. A teraz nadmucham ogromnego balona. Wow! Już nawet nie widać go zza tej gumy. O nie! Ale jazda! Austin, jesteś cały pokryty w różowej gumie. Pospieszmy się i otwórzmy klosz. Ej, ja jeszcze nigdy nie otwierałem. Co? Kaktus? O nie! Spróbuję go dotknąć. Auć! Jak to boli! No dalej, szybko bierzcie karty. Ja sprawdzę pierwsza. Hurra! Nic nie muszę! Jakie szczęście ma Cindy, a co u mnie? Lizanie? O nie! Czyli ja mam gryzienie, co za porażka! Trzymaj kaktusa, Zak. Nie dziękuję, Austin, ty zaczynaj. Nie, ty! Jak długo będziecie się przepychać? Dobra, chłopaki, przestańcie. Zdecydujmy uczciwie. Kamień, nożyce, papier. Austin, przegrałeś. No trudno, zaczynam. Wygląda strasznie. Jestem cały w igłach, ale w ogóle mnie to nie boli. Bo mam sztuczny język. Nabraliście się. Ej, to nie fair. Śmiało, poliż go na serio. Dobra, ale najpierw coś zrobię. Co on kombinuje? Ojej, muszę się schować. Świetnie, gotowe. Oj, przepraszam, Cindy. To naprawdę boli. Wybacz mi, nie chciałem.
Au!
Gotowe. Teraz ty, Zak.
Hmm, hmm.
No, wygląda lepiej. Zobaczmy, jak smakuje. Oj, niedobrze mi. To obrzydliwe. Auć! Trafiłeś prosto w Austina. Nabijasz się, Cindy? No to masz. Proszę bardzo. Ej, jak śmiesz! Nie trzeba było się z nas naśmiewać. Oj, chyba Cindy nie czuje się najlepiej.
No co tam jest? Spójrzmy. Wow, to jakiś niesamowity tort. Tak, jest taki apetyczny. Ej, jeszcze za wcześnie. Trzymaj kartę, Zak. I ty też trzymaj, Austin. Ekstra, dostałam lizanie, super. Nie mogę się doczekać, żeby zacząć. A ja mam gryzienie, tak. A ja mam... Nic? No i dlaczego ja mam takiego pecha? A jeśli wezmę mały kawałek? Ej, co ty robisz? Nie waż się dotykać mojego ciasta. Jak apetycznie pachnie. Muszę mieć czas, żeby polizać go jak najdokładniej. Cindy, co z tobą? Zatrzymaj się! Chcę jeszcze kawałeczek. Przestań! Możesz tylko lizać tort, nie łam zasad. No w końcu mogę zaczynać. Austin, podziel się, proszę. Nie ma mowy, ciasto jest moje. Tak powiedziała kartka. Ale z ciebie chciwus, a masz. Ej, Cindy, co ty zrobiłaś? Chyba nie jest szczęśliwy. Wystarczy, moja zemsta będzie słodka. A macie! Aj, co się dzieje? A, to boli! No i co, smakował wam torcik? Oberwiesz za to. Też masz trochę.